Cześć, to ja Rozumiesz Hakiel oraz Marcin Wychowaniec. Będziemy tutaj mówić o trzech faktach i o trzech ciekawostkach na temat roślin. Nie, czy się uda, bo to jest dopiero pierwszy, to jest pierwsze, co ja robię. Pierwszy fakt. Ta pokrzywa może spowodować oparzenia na pół godziny. Nie wiem, czy dobrze to ja powiem, ale na pewno sposób, aby mniejszy stres.
Możecie mnie znaleźć na moim kanale.
Właśnie. Subnijcie i jeszcze polajkujcie go. Aby usunąć te oparzenie od pokrzywy nie wiem, czy na zimno, czy na ciepłą wodę, przez ileś minut na oparzenie wodę lać. Drugi fakt. Ta roślina, która tutaj jest, przenosi przez takie, które nasiona ma, które są haczykowate. I to są właśnie nazywane bardzo często dziady. <laughs> To jest śmieszne trochę. Jego nasiona mogą się przyczepić do każdej tkaniny i się przemieszczać, aby...
Będą 20 łapek w górę, nagram jakiś filmik.
No. Dobrze, wystarczy, bo już... Bo te drugi fakt to już coś mi się nie tak. Trzeci fakt. Tutaj jeszcze rosną takie inne rośliny, na przykład jak klon, jesion. I czasami tu jeszcze rosną... Ale tego rośliny tu nie ma. O nie, palca pokazuję, że długo trzymam palc, to palca to przepraszam. No ale... Czwarty bonusowym faktem to będzie nie, zrobię zgadywankę. Trzeci fakt to już poznaliście. Bo zgadywanka. Teraz musicie zgadnąć, jaka to roślina, która tu rośnie, ma białe kwiaty. Musicie to zgadnąć. Pod komentarzem piszcie, jaka to roślina. I przypnę wam serducho. Pierwsza ciekawostka. Pokrzywy nie wiem, czy ja powiem, ale to są lecznicze. Ale on można dodać do herbaty. Druga ciekawostka. Mniszek lekarski to jest roślina, która jest taka lecznicza, ale nie wiem, ale kiedy...
Co my się tak kręcimy? <laughs>
<laughs> No cały czas się kręcę w tym samym miejscu. No za to?
Rozumiecie to? On się kręci w kółko.
No ale teraz... No tak miałem powiedzieć. Mniszek lekarski, kiedy zliżecie jego sok, to on jest taki gorzki, dosyć gorzki, ale jest leczniczy. Trzecia ciekawostka.
Jest tutaj jedyne pasożyt, które tutaj widziałem. To jest pasożyt drzew, które są na topola, lipie i jesionie. I to jest właśnie ten pluskwiak czerwony, bo tak sobie nazywa. Ja go ostatnio widziałem go właśnie na tym drzewie. Że wy nie zobaczycie tam, że nie ma, tylko i tak nie zauważycie. Widzicie gdzieś tu? Nie, nie ma. Okej. Bonusowa ciekawostka. Wszystkie trawy to jest naprawdę zboże, które tutaj też rosną. Na przykład z trawy można wziąć nasiona zboża. Z pszenicy, z jęczmienia, z żyto. Nie wiem, co jeszcze dalej, ale to już może być. Dobrze, <laughs> wystarczy. 20 łapek w górę i kolejne fakty i ciekawostki na jakiś temat. Narka.
Nara.
Okej, wystarczy, to już koniec, naprawdę.